Cześć, zapraszam Was do nowego filmiku i tak jak widzicie po tytule, to będzie filmik z moimi niekosmety- niekosmetycznymi ulubieńcami. Jest to chyba mój ulubiony film do kręcenia i wiem, że wielu z moich patronów z przeszłości i obecnych patronów a, naj-, najbardziej zawsze wyczekuje właśnie tych filmików i a, no, cieszę się, że, że, że teraz mam trochę czasu, żeby taki kolejny nakręcić i opowiedzieć Wam o książkach, serialach, filmach, które ostatnio mnie jakoś porwały, poruszyły. A i dowiedzieć się, jeśli Wy też je widzieliście, to co o nich myślicie, czy, czy Wam również się podobały. A zacznę może od serialu, który skończyłam oglądać dokładnie, do-, dosłownie parę dni temu. Obejrzałam go w ciągu dwóch dni, po prostu taką intensywną sesję oglądania sobie zrobiłam. A oglądałam go sama, co też łatwiej po prostu niż jakby we dwoje z małżonkiem oglądać coś, no bo mamy trudniej, trudniej znaleźć tyle czasu, żeby naraz obejrzeć dziesięć i pół godziny materiału filmowego, natomiast mój mąż bardzo szybko się okazało, że jest niezainteresowany, jakoś nie, nie porywa go tematyka, nie, nie czuł się zachęcony do oglądania dalej. Ja tymczasem poczułam się <laughs> bardzo zachęcona do oglądania dalej po obejrzeniu pierwszego odcinka i po prostu wciągnęłam serial na raz, że tak powiem, i mnie bardzo poruszył. A chodzi o serial Fleishman ma kłopoty, Fleishman is in Trouble, czy chyba Rozterki Fleishmana, jak, jakiegoś, jak, jakaś, jak, jakoś tak brzmi polski tytuł. I jest to serial, który, no, chciałam powiedzieć, że jest przede wszystkim o rozwodzie. Niejako jest, tak? Dlatego, że dotyczy rozwodu, ale tak naprawdę wydaje mi się, że, że tematyką w większym stopniu niż rozwód gorzki, okropny, taki e, z wywlekaniem największych brudów i taki no, druzgoczący emocjonalnie, a, no, zainteresowanych jest jednak kryzys wieku średniego. <laughs> Wszyscy czterej bohaterowie serialu w jakiś sposób przeżywają e, kryzys wieku średniego, e, robią jakieś podsumowania tego, jakby co im wyszło w życiu dotychczas, co im nie wyszło, zastanawiają się, czy mogli podjąć lepsze decyzje, jak w ogóle jakby skończyli w tym miejscu swojego życia i a, co, te, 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 zastanawiają się, co ich boli, co ich uwiera, a, i no i mierzą się po prostu z, ze starzeniem, <laughs> ze starzeniem, które widzą a, u, u innych, u swoich rówieśników i, i którego doświadczają na własnej skórze. I jako ktoś, kto w tym roku kończy czterdzieści cztery lata, no to, że tak powiem, łączę się z nimi w bólu. To jest temat, który, myślę, dotyczy wszystkich czterdziestolatków. Jakby nie sposób mieć czterdziestu kilku lat i no, nie, nie dokonywać jakiegoś takiego rodzaju właśnie podsumowań, nie mierzyć się z, z fizycznym, emocjonalnym, psychicznym starzeniem się, z, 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 z konsekwencją jakichś wyborów, które podjęliśmy i, i, i zastanawiać się właśnie, jakby czego jeszcze chcemy od życia i, i jak możemy, no nie wiem, być szczęśliwi i, i, i co możemy zrobić, żeby, żeby być szczęśliwi, jeśli na przykład chwilowo nie jesteśmy specjalnie szczęśliwi albo coś, coś, nas, coś nam doskwiera. Teraz to sobie uświadamiam, trochę przypomina um, ten słynny film z Dustinem Hoffmanem i Meryl Streep o rozwodzie, gdzie na początku również oglądamy e, i, i, i doświadczamy rzeczywistości z perspektywy e, mężczyzny, a dopiero potem poznajemy perspektywę kobiety. Zapomniałam, jak on się na, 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 jaki tytuł ma, ale tutaj na pewno już w tej chwili napisałam dla Was. I podobnie tak jak w tym oscarowym filmie, tutaj na początku przez bagatela siedem odcinków całą historię mm, rodziny Fleischmanów poznajemy z, z perspektywy mężczyzny, który jest hepatologiem, znaczy lekarzem hepatologiem, który jest oddanym ojcem, bardzo zaangażowanym lekarzem, takim z powołania, który czerpie ogromną przyjemność i satysfakcję z tego, że, że może pomagać ludziom, leczyć ich i, no i jest w trakcie właśnie na, na początku, czy na początku, wydaje mi się, że tak jakby raczej na początku sprawy rozwodowej, separacji z żoną, czuje się jak zwierzę wyzwolone z klatki i, i choć nie, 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 nie do końca może się odnaleźć w nowej sytuacji, to też korzysta z uroków hookup culture. Zarejestrował się na wszystkich możliwych aplikacjach randkowych i jest mile zdziwiony, wręcz zaskoczony, że ma takie, że tak powiem, używając języka młodzieżowego, branie, że, że, że kobiety wręcz rzucają się na niego, co trochę, trochę, trochę trudno w to uwierzyć, zważywszy na, na, na jego sposób bycia i, i, i aparycję, ale może jestem zbyt oceniająca. To, to była jedyna rzecz taka w serialu, która trochę jakoś tak trudno mi było tak w pełni jakby na, łyknąć to, co widzę na ekranie. Ale tak, no, cieszy się ogromnym powodzeniem i po piętnastu latach, nawet chyba szesnastu czy siedemnastu monogami, odnajduje się w tej takiej kulturze hookup culture, e, opartej na takich szybkich randkach, na przelotnych związkach, przede wszystkim opartych na, na relacji seksualnej. Ale ponieważ e, e, serial jest, jest dobrze pomyślany i napisany, no to dosyć szybko dogania go również jakieś takie głębokie poczucie samotności, żalu, straty a i, no i tego właśnie, że, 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 że choć coś zyskał, tak, wolność i uciechy tutaj cielesne, to coś, no, doświadczył niepowetowanej straty i, I, i ciekawie się, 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 się obserwuje jego losy w tym serialu, opartym zresztą na książce. I producentką wykonawczą serialu jest autorka książki, więc serial bardzo dobrze oddaje książkę, dlatego że autorka książki no, miała decydujący wpływ na, na kształt serialu, na obsadę serialu, napisała scenariusz do ośmiu z dziewięciu odcinków na podstawie własnej powieści i powiedzmy jest to takie dzieło autorskie. Serial jest tak dobrze zrobiony i tak świetnie obsadzony. Każdy z bohaterów jest mistrzowsko zagrany przez, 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 przez niejako starych wyżeraczy aktorów, którzy od dawna są już no, znanymi aktorami, a tutaj po prostu przez to, że są świetnie obsadzeni, to naprawdę tak jakby rozkwitają i każdy, każdy z nich jest jakby świetny w swojej roli. To, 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 to jak czytam książkę teraz po obejrzeniu serialu, to, to cały czas mam przed oczami twarze tych aktorów, którzy zaczę, zaczę, zostali obsadzeni w tych rolach i uważam, że rewelacyjnie pasują i ogromną przyjemność czerpię z tego, że teraz czytając książkę mogę, e, mogę poznać więcej wątków, no bo no z racji rzeczy no nie da się wszystkiego jeden do jednego przenieść. Wydaje mi się, wtedy tych odcinków musiało być trzydzieści i myślę, że jakaś dynamika byłaby zaburzona opowiadania historii w formacie takim powiedzmy telewizyjnym versus w postaci książki, więc cieszę się, że, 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 że producentką wykonawczą serialu była autorka książki, dlatego że myślę, że, że serial tylko na tym zyskał. Jest zrobiony w bardzo taki nowoczesny sposób, mamy dużo takiej postprodukcji, czyli jak nasz główny bohater przegląda Tindera, to my widzimy jako widzowie, co on widzi. A trochę w stylu M T V, feria kolorów i, i, i coś, co wydawałoby mi się bardzo trudne do przeniesienia z książki na, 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 na mały ekran czy na duży ekran, udało się fantastycznie, jak się okazuje, to przenieść. Cała historia, żeby jeszcze było ciekawiej, nie jest opowiedziana wcale przez mężczyznę, tylko przez jego najbliższą przyjaciółkę z okresów młodości, która znowu pojawia się w jego życiu, kiedy do niej dzwoni w momencie, gdy podejmuje decyzję o rozwodzie, to, to, to dzwoni do swoich najbliższych przyjaciół z okresu młodości, z którymi no, zerwał mu się kontakt, z którymi od dawna się nie widział, a, i, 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 i też oni stają się niejako no, sporą częścią całego serialu, ich losy osobiste. Jednym przyjacielem jest wieczny singiel, który prowadzi taki zabawowy, zabawowy, zabawowy styl życia i łatwo go jakoś tak zdewaluować jako takiego po prostu starzejącego się powoli playboya. Tymczasem, jak większość osób, no, no, jest, jest bardziej złożoną osobą niż może się wydawać na, na pierwszy rzut oka. Natomiast przyjaciółką jest Jest dziennikarka, która od jakiegoś czasu nie pracuje. To jest taki też jakiś wątek nieco autobiograficzny z życia samej autorki książki, a która od jakiegoś czasu nie pracuje, dlatego że opiekuje się swoimi małymi dziećmi i jest na, na, na takim, powiedzmy, u-, przedłużonym urlopie wychowawczym, dlatego że jej mąż prawnik na tyle dobrze zarabia, że może, a, może nie pracować przez szereg lat i a, no, to jest jakąś rewolucją w jej życiu i też a, no, budzi najróżniejsze refleksje u niej. I, i, no i każdy z nich, tak jak mówię, przeżywa na swój sposób jakoś kryzys wieku średniego, musi się ułożyć po prostu ze starzeniem się, z, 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 z decyzjami, jakie, jakie podjął w, w młodości i, i, i teraz jakby właśnie jak, jakie konsekwencje te decyzje mają i, i zastanowić się jakby co dalej, czy, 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 czy coś chcą zmienić w swoim życiu, co chcą zmienić w swoim życiu. Wydaje mi się, że to są tematy bliskie sercu <laughs> osób, które tak jak ja właśnie mają czterdzieści kilka lat i zdecydowanie już są w wieku średnim. Bardzo ciekawie z, z, zbudowany serial, byłam pod wrażeniem tego, jak zgrabnie to wszystko jest połączone. Podobały mi się dialogi, podobało mi się bardzo poczucie humoru i e, jestem w stanie jakby z, mm, no jakoś e, pogodzić się z tym, że, że, że tutaj e, często bohaterowie mówią w taki sposób skrajnie nienaturalny. <laughs> Trochę tak jak w, w najlepszych serialach z lat dziewięćdziesiątych czy dwutysięcznych, gdzie a, no, główni bohaterowie mówią w sposób tak błyskotliwy, że, a, że, że można prawie że mieć takie poczucie gorszości. Czemu ja często nie jestem w stanie się elokwentnie wypowiedzieć i, i moje wypowiedzi są jakieś takie właśnie no, nieudane, a, a tutaj proszę bohaterowie, a, no, co zdanie to po prostu jakaś taka perełka i, i nie dość, że są dowcipni, to jeszcze to mają zawsze właśnie coś takiego w punkt do powiedzenia. A, natomiast no, no taka natura fikcji dla mnie, tak? Natomiast nie, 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 już w wieku czterdziestu czterech lat nie, nie myślę, że, że oddaję to rzeczywistość, tylko po prostu no, ciekawie się, się czyta książki w ten sposób napisane, ciekawie się ogląda postacie w serialu, które w ten sposób mówią, nawet jeśli wiemy, że to wszystko jest niejako jakby taką fikcją literacką. Nikt tak w rzeczywistości, wydaje mi się, nie, nie mówił, przynajmniej nikt w moim otoczeniu, tak? Tak, nie, muszę powiedzieć, że skończyłam oglądać ten serial na ogromnym wzruszu, byłam szalenie jakoś tak poruszona, wzruszona i, um, i choć, choć, choć nie jest to taka wesoła tematyka, to też mam wrażenie, że, że, że w jakiś sposób na koniec film, który, serial i, i, i książka, która wydaje się być właśnie takim, Czymś, co, co, co próbuje jakoś tak obnażać słabość instytucji małżeństwa, ostatecznie w jakiś sposób składa jej hołd, pokazując no, wartość bliskich, długich relacji. I bardzo trafnie pokazuje rozczarowanie, które jest wpisane jakby w bardzo, bardzo długie, bardzo bliskie związki z sobą, innymi, ale też, e, też pokazuje piękno długich związków i, e, i to, że nawet bardzo często ekscytujące, przelotne miłostki nie, nie mogą się równać jakby z takim bardzo, z taką bardzo bliską relacją, gdzie w istocie jesteśmy sobie bliscy, gdzie jesteśmy w stanie znieść się nawzajem we wszystkich swoich słabościach, ale też przynajmniej raz na jakiś czas dostrzec piękno drugiej osoby, czasami nawet własne, i docenić to, co mamy. I, a, i, i, i że to bardzo często właśnie nasze małżeństwa i rodziny, które udało nam się zbudować, nadają głęboki sens naszemu życiu. Bardzo ciekawe, naprawdę, jakby polecam. Polecam w szczególności osobom, które właśnie lubią tak się babrać w jakichś może nie, nie, naj, nie, naj, <laughs> nie najbardziej miłych tematach, ale jakże prawdziwych. No i chociaż wszyscy aktorzy są rewelacyjni, to, to uważam, że akurat popisową rolę tutaj zagrała Claire Danes, która pojawia się właściwie tylko w, w, widzimy ją na, na dziewięć odcinków, tylko pojawia się tak no, w półtora odcinka, natomiast jak się pojawia, to to jest wejście smoka po prostu. Jest mało aktorek, które potrafi w taki sposób po prostu e, oddać e, takie graniczne, silne, no, no nawet nie silne emocje, to właśnie takie graniczne emocje i, i no nie, nie sposób, wydaje mi się, pozostać nieporuszonym, że, że została po prostu rewelacyjnie obsadzona i no tak jak mówię, po prostu popisowo <laughs> odegrała swoją rolę, czapki z głów i naprawdę a, niezmiennie po prostu rośnie mój, a, mój szacunek do jej talentu i podziw po prostu dla, dla umiejętności aktorskich. Zupełnie inny za to niż, niż ten miniserial był film, który widziałam um, jakoś tak chyba jesienią, nie, to chyba może było wczesną wiosną, bym powiedziała. Wczesną wiosną czy późną zimą w kinie, takim kameralnym. Tutaj w Trójmieście mamy Gdyńskie Centrum Filmowe, to takie malutkie kino studyjne na tam, nie wiem, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt <laughs> krzeseł czy foteli i często mają repertuar. Um, nie zobaczymy tam filmów z serii Avengers ani nic takiego, to są raczej takie niszowe filmy, takie właśnie niezależne produkcje z różnych stron świata i tam przez długi czas czekałam na film z jednym z moich ulubionych aktorów młodego pokolenia, bry- brytyjskiego Paula Mescala i film nazywa się Aftersun i jest taką bardzo kameralną historią jedenastoletniej dziewczynki i jej relacji z tatą. Są na wakacjach, a w Grecji, z tego co rozumiem, jeśli dobrze pamiętam, w, w miejscu, gdzie moja teściowa parę razy była na wakacjach i ze zdjęć po prostu, które przywiozła i takich jakby nagrań domowych, wideo, poznałam to miejsce, że to jest chyba Ölüdeniz, to miejsce, w którym moja teściowa była parę razy na, na, na wakacjach i taki bardzo kameralny film y, nagrany w taki sposób, że świat widzimy dosłownie oczami głównej bohaterki, jedenastoletniej Franki, albo jej trzydziestokilkuletniego, bardzo młodego mm, ojca, który no, um, ma sporo kłopotów emocjonalnych i dopiero jak cały film oglądamy, to potrafimy jakby tak złożyć wszystko do kupy i zrozumieć, co się przydarzyło. Film nie zawiera żadnych takich drastycznych scen, ale mimo to nie sposób, przynajmniej w drugiej części, mam takie poczucie oglądać tego filmu bez takiej po prostu guli w gardle i takiego no, bardzo dużego poruszenia. I tam nie ma błyskotliwych dialogów, tam nie ma jakiejś nie, niesamowitej pracy takiej um, post, postprodukcji, jakichś takich, no, takich fajnych. Nie jest takim, bo um, film Rozterki Fleishmana, miniserial, jest taki bardzo nowoczesny. Trochę nawet bym go chwilami przyrównała do produkcji z lat dziewięćdziesiątych M T V, gdzie tam po prostu e, dużo ma, ma, mamy, mamy no, jakby no sceny takie nagrane typowo kamerą, ale też na to nałożone są tak współczesne jakieś takie kadry, jakby widzimy to, co ktoś patrząc na swoją komórkę, to co on widzi jako widzowie, bo to nam się jakby wyświetla na tej scenie. A nie wiem, czy to zbyt elokwentnie przedstawiam, ale a mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Jak nie, to to jeszcze jakieś takie zdjęcie poglądowe dam. To w filmie Aftersun są takie długie ujęcia, trochę podobnie jest zrobiony w podobnej konwencji jak Tamte dni, tamte noce i zresztą większość filmów Luca Guadagnino, a, czyli takie, takie długie ujęcia i długo jeszcze kamera pozostaje po niby skończonym ujęciu w tej samej pozycji. I takie jest jakby taki, ef- taki efekt jakby po, taki jakby zostajemy z jakimś jeszcze właśnie takim um, takim naprawdę, szukam jakiegoś słowa, takim um, przedłużonym kadrem, który skłania do, do refleksji, do myślenia i tak naprawdę porusza taką czułą strunę. A, i, i no właśnie, tam nie ma błyskotliwych dialogów, mamy jedenastoletnią dziewczynkę i jej, jej tatę, jest, a, są jakieś nieporozumienia, są jakieś właśnie czułe wymiany i, i w zasadzie nie wiemy, o czym jest przez długi czas ten film, za wyjątkiem tego, no, że na pewno jest o relacji właśnie dziewczynki ze swoim tatą i tak jak mówię, dopiero ku końcowi filmu tak naprawdę rozumiemy, na co patrzyliśmy, co oglądamy.
Może tak trochę to tajemniczo brzmi, ale mam wrażenie, że to jest taki trochę tajemniczy film. Nie chciałam tutaj spoilerować i, i dawać Wam więcej informacji, natomiast uważam, że rola Paula Mescala jest wybitna. Dziewczynka jedenastoletnia, która gra Frankie, też Szkotka, młodziutka, też uważam, że po prostu świetną kreację stworzyła, a to jest jej pierwsza rola w życiu, więc e, naprawdę <laughs> niesamowite po prostu, co razem stworzyli. I e, reżyserka Charlotte Wells, e, która, gdzie, e, która w tym filmie przedstawiała wątki, które są bliskie jej sercu, bo jest to do pewnego stopnia film autobiograficzny. E, myślę, że takie małe, małe, ciche arcydzieło stworzyła naprawdę. I um, jesienią i wczesną wiosną widziałam mnóstwo filmów w kinie, natomiast to jest ten, który jakoś tak chyba najbardziej mnie ze wszystkich poruszył, tak naprawdę na wiele, wiele tygodni i, i, i wciąż zdarza mi się tak jakby myślami wracać do tego i um, polecam. Jeśli kiedyś, wydaje mi się, że to nie jest film, który można łatwo zobaczyć, nie wiem, w jakichś serwisach takich streamingowych, ale może kiedyś na jakimś festiwalu, kino pod chmurką, może w telewizji go puszczą. Jeśli znajdę gdzieś w internecie miejsce, gdzie można go zobaczyć, to też na, tam na dole Wam namiarę. Chciałam Wam też polecić książkę, na której skończyłam ostatnio polecanie Wam rzeczy w ostatniej edycji tego filmiku, a mianowicie Oliver Oliphant. Ma się naprawdę dobrze. Nie zdążyłam Wam opowiedzieć, bo mi się bateria kończyła w kamerze, więc chętnie wrócę do tej książki, bo to też jest książka, która, o której niewiele słyszałam. Tak jak mówię, znalazłam, tak jak w tamtym filmie mówiłam, znalazłam ją po prostu patrząc na to, jakie książki na podstawie tych książek, które ja sobie oznaczałam na Goodreads, przeczytałam, jakie książki w jakimś takim nieformalnym rankingu e, takich no moli książkowych były najbardziej polecane i najlepiej oceniane przez użytkowników portalu Goodreads i właśnie ta książka się pojawiła, za którą chyba Szkotką jest, chciałam powiedzieć. Wydaje mi się, że Szkotką jest autorka, jeśli się mylę, to gdzieś tu takie sprostowanie napiszę. Um, dostała nagrodę i wydaje mi się, że to w dodatku jest jej debiut. Mam nadzieję, że nie zmyślam tego. No coś takiego zapamiętałam, bo książkę czytałam jakoś tak w styczniu czy w lutym. Szmat czasu już minął i potem z ciekawości po prostu googlowałam autorkę i, i chciałam się trochę więcej dowiedzieć. Jest to fikcja, to nie jest, nie ma chyba żadnego odniesienia do jakichś wydarzeń, które faktycznie się wydarzyły, ale taka naprawdę wciągająca o bardzo nietypowej bohaterce, a która e, wydaje się, że ma się bardzo dobrze, dosyć szybko się orientujemy, że to, a, że, że chyba troszeczkę nie do końca ma dobry kontakt z rzeczywistością, że coś tam jest intrygującą bohaterką, ale no, jako czytelnicy dosyć szybko się dowiadujemy, że chyba prawda jest Jej prawda jest daleko od prawdy, że tak powiem, emocjonalna i w, w toku książki do, do, dowiadujemy się coraz więcej o tym, kim jest Eleanor Oliphant, Co jej się przydarzyło i, i zaczynamy rozumieć, dlaczego taki, a nie inaczej się zachowuje i a przychodzimy, wydaje mi się, jako czytelnik, nawet jeśli akurat jestem psychologiem klinicznym, ale wydaje mi się, że nawet jeśli ktoś jest laikiem, to, to zaczyna jakby w pewnym momencie czytając książkę zastanawiać się jakby, nie wiem, może to jest jakiegoś rodzaju zaburzenie, może ona jest na spektrum autyzmu, może coś jej się przydarzyło. No w każdym razie zachowuje się w sposób taki raczej nietypowy. A, I a po jakimś czasie tak powolutku, powolutku te kolejne takie warstwy, powiedzmy, cebuli są odsłaniane, aż dochodzimy do, do jądra tej cebuli, do tego rdzenia, do tego właśnie, do tego serca cebuli, żeby się dowiedzieć, co jej się przydarzyło. I jest to też taka książka, która wydaje mi się składa, trochę tak uproszczony sposób jest przy-, po-, pokazane radzenie sobie z, z traumą, taką traumą przez duże T. A, natomiast jednocześnie jest to książka, która tak wydaje mi się, że w trafny sposób, jako ktoś, kto, a, kto, e, kto doświadczył psychoterapii psychoanalitycznej, kto jest w terapii psychoanalitycznej, a mogę, mogę zaświadczyć, że całkiem trafnie jest przedstawiana, przedstawiona terapia od, od, od strony tego, jak doświadcza jej pacjent, czy też klient i, i wydaje mi się, że to w takim nurcie psychodynamicznym odbywa się ta terapia i ostatnia część książki, bym powiedziała, właśnie jest jakimś takim mini hołdem złożonym właśnie psychoterapii. Bardzo ciekawą postacią jest Eleanor a, i, i, i doświadczamy, przenosi nas swoją historią, która jest opowiedziana, jeśli dobrze pamiętam, w pierwszej osobie, przenosi nas do swojego świata na jakieś pół roku. E, pół roku, które, a, które odmienia jej życie. Z takiego życia, które jest niesamowicie proste i bardzo takie, no, zamknięte w takich bardzo ciasnych ramach, a do, do, do a ma się takie wrażenie, że, że Eleanor mieszka w takiej kuli śnieżnej. Ja mam tak, tak, tak emocjonalnie jakby takie poczucie jest, jak, jak czytamy pierwsze pięćdziesiąt stron i, i widzimy, jak żyje, to ja miałam takie wrażenie, że tak jakby żyła w takiej, jak, jak taki renifer w kuli śnieżnej. A, i, i ktoś przyszedł i po prostu potrząsnął z całej siły tą, tą kulą śnieżną i wszystko się nagle diametralnie zmieniło i jej świat pod wpływem paru wydarzeń, które się, a, które się no, dzieją w tym okresie, kiedy ją poznajemy, a, kompletnie staje na głowie i Eleanor musi sobie z tym poradzić i to jest takim motorem e, ogromnych zmian w jej życiu. Bardzo ciekawa książka, z przyjemnością ją a, przeczytałam. Tak, na, na ten moment to są, znowu widzę, że mi miga tutaj bateria. Na, na ten moment to tyle mogę Wam polecić. Dziękuję Wam bardzo za, za oglądanie. Bardzo jak zawsze dziękuję swoim patronom i do zobaczenia wkrótce. Pa!